Siemanko, dzień dobry. Jak zaczynacie dzień? Bo ja od czwartej rano właśnie idę sobie tutaj w kierunku mostu Siekierkowskiego. Idziemy łapać najpierw wschód słońca. No, zanim wschód słońca, to jeszcze końcówkę tak zwanej niebieskiej godziny, Blue Hour. Później wschód słońca, zobaczymy, co się będzie działo. No i główny dzisiaj event. E, mam nadzieję, że moje wyliczenia e, są prawidłowe i że będziemy mieli okazję sfotografować zachód księżyca nad skylinem Warszawy, widzianym z mostu. Jesteśmy chwilę po pełni, po tak zwanej koziej pełni, kozim księżycu, czy jakoś tak. E, także księżyc jest duży. E, ostatnio jak ten zachód księżyca był nad skyline'em, to księżyc był taki tylko rogalik. Niestety nie udało mi się tego złapać. W dniu, którym było bezchmurnie, nie mogłem tutaj przyjść wieczorem. E, księżyc przechodził idealnie nad skyline'em, więc kudos dla tych, którym się to udało złapać. E, no a później było już pochmurno. Dzisiaj warunki idealne. To zobaczcie, idziemy tutaj sobie tą ścieżką rowerową, pieszo-rowerową wzdłuż e, tutaj Wisły. Za chwilę będziemy na moście, e, no i zaczniemy działać. E, mam nadzieję, że dobrze to wszystko policzyłem. E, no i do zobaczenia. Dobra, słuchajcie, idę sobie tutaj dalej ścieżką. No i módlcie się, żebym przeżył, bo na mojej drodze stoją dziki, kurwa. Właśnie widziałem tutaj ścieżką rowerową locha <clears throat> sobie przechodzi. Nie wiem, czy będzie je widać, ale no właśnie, jeden tutaj spierdolił. Kurwa mać. Idź, idź sobie. Kurwa.
Przerażające one są, niestety tutaj sobie urzędują. E, ostatnim razem jak tu szedłem na wschód słońca, to dzików nie było, ale też było zajebiście, bo na środku tej ścieżki sobie leżały małe sarenki. Też niezbyt przyjemne spotkanie musi być. E, jak z taką, o tam sobie popierdzielają młode świniaki. Też niezbyt e, przyjemne spotkanie musi być z taką mamą sarenki. Ale zdecydowanie bardziej boję się kurwa dzików. Dobra, jesteśmy już, słuchajcie, tutaj wchodzimy na most. Widzimy się na lokacji. Jest dobrze, jest w miarę ciepło. Wprawdzie tutaj na moście trochę zawiewa, więc e, kurteczka jest. E, dzisiaj jestem trochę później niż ostatnim razem. E, wtedy byłem jeszcze przed wschodem słońca tak naprawdę. Teraz już e, to słoneczko e, o tam po drugiej stronie za horyz- nad horyzontem już pewnie jest. E, dlatego ta niebieska godzina już pewnie minęła. Za mną, nad moją głową widzicie księżyc, <clears throat> a tutaj widzicie skyline. No i zobaczymy, no zaraz sprawdzimy na aplikacji jeszcze, jak to będzie dzisiaj wyglądało z tym zachodem. Chyba, chyba się pomyliłem w obliczeniach, ale zobaczymy. Em, to, co lubię w tej miejscówce, no to po prostu ten widok, a to, czego nie lubię, e, niestety na moście trzęsie, wobec czego dzisiaj będziemy próbowali e, ze statywem, e, który tutaj przytargałem, e, zrobić e, długie naświetlania. Mam filtry N D, także możemy to ogarnąć. E, wśród fotografów zawsze jest spór, e, co jest lepsze, wschód czy zachód. E, ja na moście zdecydowanie wolę wschód, bo e, zazwyczaj jest dużo mniejszy ruch e, tutaj na nim, e, wobec czego też tym mostem mniej trzęsie. Teraz praktycznie w ogóle nie trzęsie, wobec czego te długie naświetlania są wtedy możliwe. Nie wiem, sprawdzimy dzisiaj. To, czego nie lubię w tej lokalizacji jeszcze, to właśnie te dziki, które spotkaliśmy po drodze. Sarenki może trochę bardziej przyjaźnie wyglądają, ale są równie niebezpieczne. To, czego też nie lubię, to tutaj jest pyte pajęczyn i olbrzymich pająków. Ostatnio mi taki wlazł do plecaka i wylazł dopiero w mieszkaniu, mało się nie posrałem. Strasznie nie lubię pająków. No i co? No i do dzieła, tak? Zobaczymy, co tutaj będzie dzisiaj wychodziło. Ja już tutaj rozstawiony, przygotowany. Wpiąłem wężyk oczywiście, no bo tak jak mówię, tutaj trochę trzęsie.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Sprawdziłem sobie na tej mojej apce takiej tej googlowej z niebem. Nie wiem, jak ona się nazywa, nie pamiętam. No i wygląda na to, że księżyc będzie niestety zachodził gdzieś o bardziej o, o, o tutaj, o tu za moimi plecami, aniżeli nad, nad skylinem. No trudno. Sprawdziłem sobie już na kompasie, żeby wiedzieć też, jaki tu jest dokładnie kierunek i żeby to sobie mierzyć gdzieś tam w przyszłości dokładnie. Oczywiście tutaj poczekamy trochę, zobaczymy, w którą stronę jednak ten księżyc pójdzie, ale myślę, że aplikacja nie kłamie i raczej nie ma szansy na to. E, e, spróbujemy sobie długich naświetlań, zobaczymy, co będzie wychodziło. Jest e, trochę ruchu na moście, więc e, zobaczymy. E, no i co? E, to, co jeszcze lubię w tej lokalizacji, to e, to, że e, mam tutaj swoją miejscówkę. E, tutaj mam zaznaczoną e, naklejką, e, nie mówcie bagietą. E, także tutaj sobie zazwyczaj rozstawiam aparat i wiem, że z tego miejsca jest po prostu ten widok i ten kąt na skyline najlepszy. Jedziemy z tematem. Nie wiem, czy to będzie widać, e, zaraz zobaczymy. Zaczyna już świtać, słońce już nad horyzontem, czego najlepszym znakiem jest to, że odbija się ono tam w elewacji jednego z wieżowców. Powiem szczerze, nie wiem, który to. Zerknę sobie później na, na zdjęcia i go zidentyfikuję. Także tutaj się wszystko zaczyna. Dobra, pierwsze długie naświetlanie już za nami. dwie minuty czterdzieści sześć sobie maszynka naświetlała, co oznacza pięć minut stania, bo drugie dwie minuty czterdzieści sześć sekund aparat e, zamyka przesłonę i naświetla tak zwane kolory czarne, po prostu żeby tutaj wyrównać barwy. No i trochę mieli też to zdjęcie. E, sprawdziłem, nie wygląda to za dobrze. No niestety tutaj te samochody jeżdżą. Teraz lecę z drugim naświetlaniem. E, trzymajcie kciuki, bo na razie połowa czasu i ani jeden tir nie przejechał, więc jest szansa, żeby było to naświetlanie już bez y, tych drgań. One były niestety widoczne na tym zdjęciu, które przed chwilą e, zrobiłem. E, muszę tutaj przyjść po prostu e, wcześniej. E, ostatnio byłem o chwilę po czwartej, no teraz w sumie też, no ale to już jakiś czas temu było, więc muszę tutaj być e, pewnie trzecia trzydzieści, tak, żeby tą niebieską godzinę na długim naświetlaniu bez e, tych jeżdżących tirów jeszcze sobie złapać. To, czego jeszcze nie lubię w tej miejscówce, wprawdzie nie, nie miałem okazji na całe szczęście tego doświadczyć, ale tydzień temu czy dwa tygodnie temu rowerzysta tutaj jadący właśnie koło godziny czwartej natknął się na e, wiszącego człowieka tutaj z mostu. No i to nie, nieprzyjemny na pewno też widok. Także dzisiaj nie łażę, nie sprawdzam, skupiam się na skyline. Na tym ekraniku małym y, aparatu też słabo to widać, ale podejrzewam, że, y, że zdjęcie jest delikatnie poruszone. Zobaczymy, co się da z tego wyłuskać. E, A tymczasem, no co, no odpaliłem, odpaliłem Nikona na e, nagrywanie. No i pokażemy wam troszeczkę, jak e, tutaj masakra, jak tutaj ten wschód słońca e, wygląda e, właśnie na nagraniu. Co innego jest do zrobienia. E, Dzisiaj falstart niestety, ten księżyc jest od dalej tam, także on sobie będzie, będzie gdzieś, gdzieś o tu, o tu będzie sobie gdzieś tu zachodził, a powinien był zachodzić tutaj, żeby osiągnąć to, co chciałem osiągnąć. No trudno, mam już złapane na kompasie, jaki to jest kierunek na tej aplikacji nieba sobie to sprawdzimy. I następny raz w tym kierunku chyba z tego, co widziałem, taki, taki solidny księżyc to chyba w październiku, także wrócimy tutaj sobie za, za kilka miesięcy. Dzisiaj mamy połowę lipca, także końcówkę lipca. Także pewnie w październiku tutaj wrócimy. Będzie bardziej piździło, no ale cóż, czego się nie robi dla fajnych kadrów, nie? Słuchajcie, jest już piąta piętnaście, słońce już o tam nad horyzontem dosyć wysoko. Wschód dzisiaj... Wschód dzisiaj był e, o, o czwartej czterdzieści pięć, czyli jesteśmy już pół godziny po wschodzie słońca. E, no zazwyczaj, e, no zazwyczaj, no parę tygodni temu jak tutaj byłem, to, to, to ten wschód słońca był w takim miejscu, że łapał się idealnie tam w skyline. I tutaj słońce tańczyło też na tafli Wisły. Dzisiaj już tak nie ma. Następnym razem przyjdziemy tutaj dużo, dużo wcześniej, no jeszcze grubo przed świtem przyjdziemy tutaj o trzeciej trzydzieści, tak żeby tą niebieską godzinę w takiej pełni z, tutaj spróbować złapać. Wtedy nie jeżdżą te samochody. No, także tak.
Jakby fotograf był prezydentem tego miasta, to by tutaj pod mostem, o tam o, zrobił taką platformę do zdjęć. Tam też jest fajnie, tam jest taka rzeczka na dole, e, sobie wpływa, tam można też fajne zdjęcia łapać e, i tego skyline'u. E, dlatego jest nieprzyjemnie, bo cały czas robale żrą, także e, trzeba się tutaj w jakąś moskitierę ubrać wtedy i, e, i sobie tam można stać godzinami. E, to przejście pod mostem też nie należy do najprzyjemniejszych, e, umówmy się. E, no ale czasami się ludzie kręcą bardziej na zachód słońca, o wschodzie to tam jest pewnie pusto, tylko bezdomni pod mostem leżą niestety. E, no i co? E, nagrywamy sobie. E, przełączę na drugi aparat, żebyście też zobaczyli, jak to wygląda. Tutaj sobie nagrywamy. Jest pięknie. Bezapelacyjnie najlepszy widok w mieście. Nie ma lepszego widoku na skyline Warszawy niż z mostu Siekierkowskiego. Elo! Dobra, słuchajcie, co tu dużo gadać. No skyline skylinem, jest przepięknie, e, no ale głośno, w sensie, e, niestety księżyc e, zachodzi nie tam, gdzie trzeba, widać go tam pomiędzy, pomiędzy linami mostu, także to już można zapomnieć. E, no i co, złapaliśmy trochę materiału wideo, złapaliśmy kilka zdjęć, jest z plusów. Z plusów to jest bardzo przejrzyste niebo, więc dzisiaj można to, ten skyline łapać i wszystko jest ostre jak żyleta. Ostatnio były upały, więc to powietrze wiadomo drgało i ciężko było cokolwiek złapać nawet o zachodzie słońca. Dzisiaj jest przyjemnie, chłodnawszy, no i widoczek przezajebisty.
Zwijam sprzęt i wracam do domu. Siema.